Czy to możliwe, by obserwatoria astronomiczne powstawały bez udziału naukowych instytucji? By teleskopy stawiali z własnej inicjatywy ludzie, którym zależy tylko na tym, aby każdy mógł spoglądać w gwiazdy? W Polsce znajdziemy wiele przykładów na to, że właśnie tak się dzieje i że są ludzie, którzy mogą zdziałać w ten sposób prawdziwe cuda. W tym programie pokażemy najciekawsze owoce takiej działalności. Zapraszamy na Astronarium.
Urania. Najstarsze polskie czasopismo astronomiczne, jeden z najstarszych tego typu tytułów w ogóle na świecie. Nie wszyscy wiedzą jednak, że za powstaniem tego periodyku w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku stało trzech ówczesnych maturzystów. To dzięki ich inicjatywie udało się zapoczątkować trwającą od niemal stu lat tradycję pisania o postępach w astronomii. To tylko przykład na to, jak wiele w tej materii mogą zdziałać społeczne, oddolne inicjatywy. Urania powstała niemal sto lat temu, ale dziś w Polsce nadal jest wielu społeczników zaangażowanych w promowanie astronomii. Zrzeszeni w przeróżnych stowarzyszeniach popularyzują astronomiczne obserwacje, a czasem tworzą własne miejsca do prowadzenia poważnych badań. Dzięki nim powstają w Polsce nowe obserwatoria, teleskopy, a nawet radioteleskopy. Sprawdźmy, jak im się to udaje.
Niewielka wieś niedaleko Ostródy, a w niej gospodarstwo zamienione na obserwatorium. Taki widok czeka na odwiedzających Truszczyny w województwie warmińsko-mazurskim. Właśnie tu rozpoczynamy naszą podróż po miejscach stworzonych z myślą o astronomii, które powstały dzięki społecznym inicjatywom. W Truszczynach czeka na nas Robert Szaj, twórca tego niezwykłego obserwatorium.
Witam, panie Robercie.
Witam, dzień dobry.
W pierwszym momencie myślałem, że trafiłem gdzieś na gospodarstwo, ale nie pomyliłem adresu. To jest obserwatorium w Truszczynach.
To jest obserwatorium astronomiczne w Truszczynach.
Skąd pomysł na takie właśnie miejsce?
Wiele lat temu, kiedy szukałem miejsca dla swojego obserwatorium, pracowałem zarówno w, w Trójmieście, w Elblągu, jak i w Warszawie. Wziąłem cyrkiel, mapę i znalazłem miejsce mniej więcej pośrodku między Trójmiastem a Warszawą. Dodatkowo chciałem, żeby to było w okolicach Lubawy, dlatego że Lubawa jest miejscem związanym z Mikołajem Kopernikiem i to był główny pretekst, żeby w okolicach Lubawy właśnie znaleźć gospodarstwo, w którym docelowo powstanie obserwatorium astronomiczne.
No dobrze, to pokaże nam pan, jak to wygląda?
Z wielką przyjemnością. Zapraszam.
Czyli tak wygląda serce tego miejsca.
To jest teleskop, myślę, że tymczasowy, bo chciałbym, żeby w tym miejscu docelowo był teleskop o dużo większej średnicy, o dużo większej aperturze, około siedemdziesięciocentymetrowej. Sprawdzaliśmy, że zmieści się w tej kopule. W najgorszym wypadku będziemy powiększać budynek. Ten teleskop będzie służył przez kilka lat. Takim moim celem jest to, żeby przez ten teleskop prowadzić przede wszystkim obserwacje fotometryczne w, i poszukiwać nowych gwiazd zmiennych, szczególnie w gromadach otwartych, gromadach kulistych, wspólnie z kolegami z C A M K u, Centrum Astronomicznego Mikołaja Kopernika w Warszawie przygotowujemy taki plan obserwacyjny i myślę, że uda nam się to w najbliższym czasie zrealizować.
Ale po co właściwie tworzyć obserwatorium w takim miejscu jak Truszczyny?
To jest miejsce pozbawione dużej ilości świateł miejskich, świateł cywilizacji. W związku z tym można tutaj to niebo oglądać no, w całej okazałości. A miejsce stworzyliśmy po to, żeby zarówno upowszechniać astronomię, upowszechniać to, co jest najfajniejsze właśnie w tej astronomii, czyli to ten codzienny kontakt z najtańszym laboratorium, jakim jest nocne rozgwieżdżone niebo, ale też po to, żeby prowadzić takie może półnaukowe, półamatorskie obserwacje tych odległych obiektów we wszechświecie, którymi ja się pasjonuję od dawna, od dziecka praktycznie, czyli gwiazdy zmienne. Gwiazdy zmienne. Ja astronomią pasjonuję się prawie od urodzenia dzięki mojej mamie, która e, zainteresowała mnie postacią Kopernika, gdy miałem kilka lat. Znalazłem książkę w mami, w mamej bibliotece jeszcze, gdy byłem w przedszkolu i dzięki właśnie zainteresowaniu tym Kopernikiem potem naturalnie po, po niedługim czasie pojawiła się, pojawiło się zainteresowanie astronomią i te obserwacje gwiazd zmiennych od szkoły podstawowej już prowadzę. Staram się pozyskiwać środki z różnych źródeł, bo na sama obserwatoria nie ma programów ani unijnych, ani lokalnych. Te środki są pozyskiwane z takich może z punktu widzenia upowszechniania nauki dość egzotycznych miejsc czy egzotycznych funduszy, bo to obserwatorium powstało dzięki Funduszowi Rozwoju Obszarów Wiejskich, czyli funduszowi, który ma służyć właśnie rozwojowi tych obszarów, na których dotychczas tradycyjną działalnością była działalność rolna.
Do Truszczyn przyjeżdżają zarówno goście, goście, którzy przyjeżdżają odwiedzić Warmię, Mazury, ale też służą miłośnikom astronomii, którzy, których tutaj dookoła jest coraz więcej, a także szkołom, szkołom wiejskim, szczególnie tym małym szkołom, które mają rzadko dostęp do tych najnowszych zdobyczy, jeżeli chodzi o naukę czy popularyzację nauki. I chciałbym, żeby w tym obserwatorium pojawiali się uczniowie na lekcjach geografii bądź też fizyki i tutaj mieli właśnie tą żywą lekcję, bo myślę, że wtedy możemy tą pasją do nauk ścisłych, nauk technicznych większą ilość y, młodych ludzi zarazić.
Budowa obserwatorium to nie jedyna inicjatywa Roberta Szaja i jego fundacji Nicolaus Copernicus. Wydali oni także pierwszy w Europie podręcznik astronomii dla osób niewidomych. Postarali się też o pierwsze polskie tłumaczenie Narratio Prima, średniowiecznego traktatu Joachima Retyka, poświęconego rewolucyjnej pracy Mikołaja Kopernika. Fundacja Roberta Szaja od lat organizuje także festiwal naukowy, tak zwany Piknik pod Gwiazdami. Impreza ma przede wszystkim popularyzować astronomię, między innymi wśród turystów odwiedzających Warmię i Mazury.
Co chcecie osiągnąć przez takie imprezy? Bo choć mówimy tu o festynie, to nie chodzi przecież tylko o taką prostą rozrywkę.
My tak naprawdę rozrywkę zapewniamy poprzez naukę, bo to jest najfajniejsze, że poprzez właśnie taką formę rozrywkową trochę tych naszych imprez, festiwali chcemy przekazać wiedzę i chcemy zarazić pasjami młodych ludzi, nie tylko młodych, również starszych. Na nasze imprezy zapraszamy najlepszych specjalistów w swoich dziedzinach, ale też, tak mi się wydaje, najlepszych popularyzatorów, najlepszych nauczycieli, najlepszych wykładowców, którzy te skomplikowane zjawiska zachodzące i w tym bliskim wszechświecie, i w tym odległym, potrafią wytłumaczyć każdemu.
W tej chwili możemy obserwować tutaj z tego tarasu naszą dzienną gwiazdę Słońce. Mamy do dyspozycji kilka teleskopów. Zaczynamy od pokazywania Słońca, tak jak najczęściej może to oglądać typowy miłośnik astronomii, przy pomocy zwykłego teleskopu, czy nawet zwykłej lunetki, stosując powiedzmy folię mylarową. Powiedzmy, że w tej chwili mamy tutaj możliwość oglądać Słońce tak, jak tego się na co dzień nie widzi i naprawdę jest to obraz bardzo atrakcyjny.
Te imprezy mają już taką renomę, że otrzymały znak produkt Warmii i Mazur, czyli tym znakiem możemy opatrywać nasze imprezy. Z drugiej strony Warmia Mazury się chwali tym, tą naszą imprezą na zewnątrz, więc ona już ma taką, taką renomę. Staramy się, żeby każdy, kto do nas przyjdzie, był zadowolony i w jakiś tam sposób wyszedł z różnymi atrakcjami, począwszy od mapy nieba, poprzez seans planetarium, zapamiętanym obrazem Słońca przez teleskop słoneczny, czy zapamiętanym obrazem nieba przez te duże teleskopy, które właśnie mamy wokół siebie.
Miłośnicy astronomii z różnych stron Polski raz do roku spotykają się w kolejnym miejscu, które powstało dzięki wysiłkom społecznie działających pasjonatów. Jesteśmy w Niedźwiadach, małej wsi w województwie kujawsko-pomorskim, gdzie rozpoczyna się ogólnopolski zlot miłośników astronomii. Miejsce jest wyjątkowe, bo niemal dosłownie z niczego stworzyli je członkowie lokalnego stowarzyszenia. Mnie zawsze najbardziej fascynowało, że samodzielnie budują nawet własne teleskopy. A dziś jesteśmy tu, by zobaczyć uruchomienie największego z nich.
Obserwatorium w Niedźwiadach powstało rękami pasjonatów z Pałucko-Pomorskiego Stowarzyszenia Astronomiczno-Ekologicznego. Od lat organizują tu zloty dla entuzjastów patrzenia w gwiazdy z całego kraju. Od teraz odwiedzający Niedźwiady będą mieli do tego celu wyjątkowe narzędzie – największy amatorski teleskop w Polsce. O powstaniu tego niezwykłego przyrządu opowie jego projektant i konstruktor Karol Wenerski.
Witam, panie Karolu. Ależ to wielkie, chciałoby się powiedzieć.
No jest duży rzeczywiście i te gabaryty tego teleskopu to była w zasadzie największa trudność, jaka nas tutaj spotkała, ponieważ cały teleskop musiał być budowany pod kopułą, czyli tam, gdzie, gdzie, gdzie będzie pracował, gdzie będzie działał.
W tym miejscu.
Tak. Ja nie wiem, ile całość waży, znaczy nigdy nie, nie podsumowywałem tego. Tuba optyczna to jest około dwieście kilogramów, widły plus oś główna to jest jakieś pół tony, plus jeszcze tam mamy pod podłogą jakieś czterdzieści ton betonu, tak? Czyli sam fundament tego teleskopu. Jest duży rzeczywiście i niestety ta wielkość, no to była, to był ten największy problem. Sam teleskop ma średnicę, jest taki zwyczaj, tak? Średnicę teleskopu podaje się w calach, tak jak przekątne monitorów, więc to jest teleskop dwudziestoczterocalowy, czyli dokładnie nasze lustro ma sześćset cztery milimetry. Ogniskowa teleskopu dwa tysiące osiemset dwa milimetry. No, będzie zbierał ponad dziesięć tysięcy razy światła więcej niż oko, tak? Czyli zobaczymy nim dziesięć tysięcy razy słabsze obiekty niż najsłabsze widoczne gołym okiem.
Gdybyśmy mieli dostatecznie dużo pieniędzy, żeby sobie go kupić, to po prostu byśmy go kupili. Nie było szansy, żeby, żeby kupić, więc postanowiliśmy go zbudować. Tak? Zresztą ja nie wiem, ile musielibyśmy za teleskop takiej klasy zapłacić, gdybyśmy go zamówili. Myślę, że jakieś nie, nie wiadomo jakie miliony złotych. Tak? Więc budowaliśmy rzeczywiście. Dużo ludzi twierdzi, że ja, że to jest moje hobby, tak? Że, że ja uwielbiam budować teleskopy. Znaczy ja buduję, bo muszę budować, tak? Tylko, tylko dlatego. Ale rzeczywiście jest, jest to frajda. Znaczy frajda jest później, tak? Kiedy już ten teleskop osiągnie tą swoją docelową, planowaną sprawność, tak? Kiedy będzie oprzyrządowany, będą te wszystkie kamery, fotometry i te wszystkie inne tam gadżety. Kiedy to wszystko zacznie działać i kiedy on zacznie dawać efekty, tak? Efekty w postaci poważnych obserwacji, to będzie rzeczywiście, no to będę chodził dumny.
Historia tego miejsca to fascynujące dzieje ludzi, którzy całe obserwatorium stworzyli własnymi rękami, zaczynając dosłownie od zera.
dwadzieścia lat temu w Szubinie założyliśmy klub astronomiczny, Szubiński Klub Przyjaciół Astronomii Szkapa. Gdy zaczynaliśmy, to, to wtedy jeszcze nikt z nas przez teleskop nie patrzył. Także dwadzieścia lat temu nie mieliśmy żadnego teleskopu, ani nikt z nas przez teleskop nie patrzył, ale mieliśmy ten entuzjazm, byliśmy ciekawi świata i założyliśmy klub astronomiczny. Po roku złożyliśmy się, kupiliśmy pierwszy teleskop, właśnie stoimy tu przed nim. To jest jeszcze produkcji firmy Universal, nie wiem, czy w tej chwili oni jeszcze produkują, ale, ale właśnie ten teleskop kupiliśmy, no i wtedy się zaczęło dziać na całego. Zaczęliśmy robić pikniki astronomiczne i tak się złożyło, że jeden z tych pikników zrobiliśmy tu, jeszcze działała szkoła w Niedźwiadach i na terenie szkoły w Niedźwiadach zrobiliśmy ten piknik. No koledzy miłośnicy astronomii, jak zobaczyli to miejsce, to się po prostu rozkochali w nim.
Jak wyglądało to miejsce, kiedy po raz pierwszy się tu pojawiliście?
To było jedno wielkie gruzowisko, nieuporządkowany teren, roślinność jakaś szczątkowa, dużo śmieci, gruzu. No po prostu się wydawało niemożliwe, że tu cokolwiek takiego może powstać, chociaż w naszych marzeniach powstała wizja obserwatorium astronomicznego. Pierwszy teleskop, już teraz tutaj go nie ma, był naszej własnej konstrukcji o średnicy dwudziestu pięciu centymetrów. Sami go zbudowaliśmy. Złośliwi nazwali go R F N T, czyli realnie fatalnie niewidzący teleskop. To nie była prawda, bo teleskop naprawdę dawał dobre obrazy jak na amatorską konstrukcję. Zbudowaliśmy tam właśnie taki teleskop o, o średnicy czterdziestu centymetrów, teleskop B A I, teleskop systemu Newtona. Właściwie zbudowaliśmy go po to, żeby przetestować rozwiązania, które będą zastosowane przy bardzo dużym teleskopie sześćdziesięciocentymetrowym. W sumie jest to największy amatorski teleskop w Polsce systemu Newtona na montażu paralaktycznym.
Co dzisiaj chcecie robić w, tutaj w Niedźwiadach, biorąc pod uwagę, że no teraz, kiedy macie już tak duży teleskop, otwierają się trochę nowe możliwości?
No przede wszystkim jesteśmy grupą ludzi, która ma różne zainteresowania. Część ludzi fotografuje, uprawia tak zwaną astrofotografię, część ludzi zajmuje się gwiazdami zmiennymi, inni, inni z kolei chcą poszukiwać gwiazd supernowych w innych galaktykach. Na pewno napiszemy jakiś bardzo sensowny program naukowy.
Odbywający się co roku w Niedźwiadach ogólnopolski zlot miłośników astronomii to obecnie jedna z największych tego typu imprez w kraju. Ale obserwatorium także na co dzień prowadzi działalność, która przybliża kosmos tym, którzy chcą go lepiej poznać.
Wszyscy prawie zadają to samo pytanie, kto wam za to płaci? I jak odpowiadamy, że nam za to nikt nie płaci, tylko my jeszcze dokładamy tego, to z własnej pieniędzy, to po prostu wydaje się to ludziom nie do uwierzenia. Chcemy po prostu realizować swoje marzenia, swoje jakieś tęsknoty za wszechświatem, za tym, co właściwie w większości z nas interesuje od wczesnych, od wczesnego dzieciństwa. Dla każdego z nas astronomia to jest więcej niż pasja, dlatego że my... Mm, ja zawsze mówię tak, że my w wolnym czasie pracujemy, a tak poza tym to zajmujemy się astronomią.
Właśnie z tej pasji zrodził się największy teleskop w Niedźwiadach. Teraz ma szansę przełożyć się także na naukowe wyniki. Jednak w Polsce jest i takie miejsce, gdzie znajdziemy aparaturę jeszcze bardziej niespotykaną.
Radioteleskop to instrument, który kojarzy się zwykle z zawodowymi i to bardzo kosztownymi obserwatoriami. To jednak miejsce, w którym jeden z astronomów taki właśnie sprzęt uruchamia całkowicie na własną rękę. Jego wyjątkowe obserwatorium mieści się w Rzepienniku na Podkarpaciu.
Anteny do rejestrowania radiowych sygnałów z kosmosu postawił w Rzepienniku Bogdan Wszołek. To astronom, który na własnej posesji postanowił zbudować prywatne obserwatorium i wyposażyć je w wyjątkową aparaturę.
Panie Bogdanie, radioteleskop koło domu, niemalże w ogrodzie. No to się nie co dzień zdarza. Skąd pan wziął taką aparaturę?
W dwa tysiące dziesiątym dowiedziałem się od kolegów z Uniwersytetu Jagiellońskiego, że w Psarach koło Kielc likwidowany jest ośrodek i wszystko, całe instrumentarium jest do likwidacji. Pojechaliśmy wtedy wspólnie. Oni sobie upatrzyli szesnastometrową czaszę, a ja powiedziałem, małe jest piękne i dziewięciometrową antenę. Zadeklarowałem się, że rozbiorę i zapłacę po cenie złomu firmie, która miała zezłomować całość. Wraz z synem weszliśmy tam na teren, rozebraliśmy, wcześniej oznaczając każdy z elementów i właściwie w dwie doby bez piętnastu minut przenieśliśmy tą antenę stamtąd do Rzepiennika.
Jakie obserwacje radiowe prowadzicie tutaj z tego właśnie miejsca?
Na początek dla celów testowych przede wszystkim wstawiliśmy detektor na dwadzieścia jeden centymetrów, czyli ta linia słynna wodorowa, i cieszymy się, jak wejdzie droga mleczna w pole widzenia anteny. Wtedy mamy wzmocnienie sygnału i to jest informacja, że geometria czaszy w miarę dobra. Mamy możliwość podążania za Słońcem, mamy możliwość podążania za Księżycem, za gwiazdą, za radioźródłem.
Choć aż trudno w to uwierzyć, twórca obserwatorium w Rzepienniku już pracuje nad postawieniem tu kolejnego, jeszcze większego radioteleskopu. Oprócz tego na miejscu znajdziemy także dwa teleskopy optyczne. Bogdan Wszołek prowadzi tu nie tylko własne obserwacje. Podobnie jak w przypadku pozostałych miejsc, do Rzepiennika także przyjeżdżają ludzie szukający kontaktu z astronomią. A wszystko to zrodziło się z pasji twórcy tego miejsca i całej jego rodziny.
To jest miejsce bardzo ciężkiej pracy, niebezpiecznej pracy i głównie siłami rodzinnymi. No najwięcej pomagały dzieci, trójkę dzieci mam, które w różnym wieku, w zależności od wieku mogły więcej lub mniej, ale zawsze pomagały.
Wy dzielicie tą pasję w rodzinie?
No wszyscy się radujemy tym, co, co, co się nam udaje zrobić. Na tym etapie no to jeszcze łatwiej o tą radość, bo to już dużo jest. Już jest dużo. Te anteny, o których już mówiliśmy, one no, podniosły prestiż, bardzo podniosły prestiż. Ludzie prywatnie takich anten w świecie nie posiadają.
Dlaczego tak w zasadzie pan to wszystko robi?
No jakoś tak z poczucia powinności. Wydaje mi się, że to jest ważna rzecz. Wydaje mi się, jestem przekonany, że przyszłość ludzkości to jednak w przyjaźni z niebem. Jak człowiek raz spróbował i udało się, on nie popuści. On będzie szturmował to niebo. I trzeba podporządkować wiele rzeczy w działalności społeczeństw i realizować ten cel. Im szybciej to ludzkość zrozumie, tym lepiej, a inspirować trzeba w takich miejscach jak to i od małego.
Astronomia nie jest niestety zajęciem tanim. Dla każdej społecznej inicjatywy ogromną przeszkodą są pieniądze, które trzeba zdobyć na to, by uruchomić na przykład nowe obserwatorium. Wielu z tych ludzi udowadnia jednak, że gdy dać im do ręki narzędzia, jakich potrzebują, potrafią to przekuć w naprawdę spektakularne rezultaty. I osobiście mam nadzieję, że będzie ich tylko więcej. Na dziś dziękuję za uwagę i do zobaczenia.